Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to kolejny materiał z gry Hollow Knight Silksong. I tknęła mnie jedna rzecz. Pamiętacie, jak kupiłem sobie harfę? Pamiętacie, jak jedynka miała Dream Naila pod D? Tutaj mamy harfę. I teraz tak, skurczybyki. Powiedzcie mi jedną rzecz. Czy jak można było używać Dream Naila, żeby ładować sobie duszę, to czy analogicznie mogę używać sobie tej śmiesznej harfy do czegoś? Nie wiem. Aha, ona jest w ogóle w innym slocie. Dobra, to jestem znowu głupi. Ale nie, to nawet lepiej dla mnie, bo ciągle będę mógł się leczyć na swój śmieszny sposób. Okej. Dobra, ty, coś się tutaj dzieje ciekawego. Gdzie musieli to przetestować? Co to w ogóle robi? Pobudka, Gnosia. Coś ci się dzieje w ogóle, szczurku? O kurna, utopiłem cię. No dobra, no zobaczmy. Okej. No ale... Raz zadziałało, był taki trochę ogłuszony, mam wrażenie, a później miał to... Nie wiem, nie każdy ma duszę, ja muszę dłużej zagrać. Czy jest jakiś cooldown na tę umiejkę? Nie no, muszę to rozgryźć, to jest ważna rzecz. Na tego dużego grubasa, on trochę długo atakuje. Zaraz zobaczymy. Dobra, jesteś? Aha, dobra, no i później się wyplątują z tego, dobra, okej. Czyli jakieś to zastosowanie ma. Ciekawe. Czy mogę to jakoś sensownie zutylizować? Nie wiem. Przekonamy się. Czemu w ogóle idziesz dołem jak jakiś ułom? Ej, no chciałem od ciebie uciec i nie zdążyłem. Mnie zaatakowałeś. To mnie zabolało. Gościu. Więc ludzie mgły nie istnieją i nie mogą cię skrzywdzić. A właśnie, no są jakieś świetliki. To jest jak w tym lesie koroków w Zeldzie. O, znowu jesteśmy gdzieś. No siema, jesteście. Są świetliki definitywnie. Tu, w tym miejscu. Nie chcę wam tego robić, ale...
Okej. Czy to jest rozwiązanie zagadki? No teraz to mi uciekły, to fajnie. Dobra, siema. Nie wiem, może? Nie, no ciągle jestem w tym lesie mgły. Pełnym trapczyków i innych rzeczy. Chyba nie. Chyba na ślepo trochę. Co to w ogóle, czekajcie, co to miało robić? To. No zwiększa zasięg i siłę tego. Ale to nie wiem, czy to jest zwiększony zasięg i siła tego. Zostaw mnie, ty banshee. Nie chcę się z tobą bić. Nie wiem, dziwne. A usłyszycie mnie przez ścianę, czy? Bo teraz jest ich mniej. Było poprzednio chyba 3. Nie wiem, czy na pierwszym były 4. Może zmyślam, może nie. Zastanawiam się, czy to jest liczba, ile jeszcze pokoi muszę zrobić w tym miejscu. A, guzik, prawda. Chodź tu. Nie no, na dwa baty mam być robiony? Chyba was coś grzeje. Zgubiły mi się tamte, wy musicie mnie poprowadzić. Nie no, spadać! No ludzie, kochani, nie mam tyle jedwabiu. Nie no i wróciłem znowu do tego samego miejsca. Jestem w lobby. A zatrzymacie się? Kurna. Nie, nie, po prostu myślałem, że coś wymyśliłem, ale jednak... Przestań mnie ssać, paruwo! Umrę przez ciebie na wyssanie. Czy ja muszę znaleźć wszystkie? No bo ileś ich tam jest. Aha, super, fajnie. Co wy w kolce wlecieliście? Mam w kolce lecieć? Chyba tak. No teraz 5 na przykład znalazłem. Nie ssi mnie, bo ja umrę tu! Umrę po prostu i tyle, no. Teraz nie wiem, ile znalazłem. Z 6, z 7. No to se wymyśliłeś fajnie. Tak, zagraj na harfie, to pomoże. Zesrać się pomoże, przepraszam, że tak brzydko mówię. Ale stresuję się, jak mam tylko jedną maskę i bardzo mało zdrowia. Dobra, dobra, no chodź. No walcz. No.
Co jest grane? Jakiś trapczyk! Krzysztof Trapczyk mnie strapował. Nienawidzę trapów. Trapy są strasznie... Nie powiem tego słowa, bo nagrywam i później ktoś złapie ból 4 liter. Znaczy, tak jak ja złapałem teraz, to myślę, że już nikt tak długiego nie złapie bólu. Głupi to był pomysł z tą Nidoliną, nie działa. Naczelny polski fact-checker powiedział wprost, nie działa. Mamy to udowodnione, mamy nagrania, które przedstawiają, jak bardzo to nie działa. Czy mogę cię uderzyć myszką od dołu? Of course. I teraz znowu będę musiał przebiec te sekwencje z grubasami, nie? No fajnie, fajnie. To trzeba po prostu jakąś metodą, tak jak w Mario się to przechodziło. Była jakaś trasa, którą trzeba było zrobić i to działało, no. Proste, nie? Znaczy to nie jest proste, ja sobie teraz wymyślam jakieś racjonalizacje w głowie, bo jestem zbyt upo, żeby zrozumieć coś, co pewnie gra telegrafuje w prosty sposób i dorabiam sobie ideologię do rzeczy. O, fajne świetliczki. No super, zajebiste są te świetliczki. Nie powiem. Gościu, ja się próbuję wyleczyć. Poza tym muszę odzyskać swoją sieć. Ty, a gdzie ona będzie? Dobra, jest. Nieważne. No 3 znalazłem. Ale jak mi tak wylecicie, no to ja tego dalej nie znajdę niestety. Unlucky. Nie sięgam w taki sposób. Ty, no ja muszę z każdej strony uważać. Z jednej strony na duchy. Ty jesteś świetlikiem? Nie, coś tutaj lata, jakiś syf, Solonez tak zwany. Jakieś podpowiedzi tutaj terenowe? Na przykład, nie wiem. O, wpadnij w kolce. O, siema. Złapię was przez ścianę dzięki mojej potężnej nidolinie. Dobra, złapałem 5. Ilu was może być? Dobra, jest szósty i siódmy, dawaj. No, fajnie, fajnie. A ty możesz na ukosy też, to fajnie. Będziesz mnie bokami cisnąć, ci tak skopię, że się nie pozbierasz. Dobra, to złapałem jeszcze iluś, to jest 9. Nie, no coś jest nie tak, się na nowo porespiły.
Fajnie? Mam nadzieję, że fajnie. W piachu będzie cieplutko. Ty, no już byłem tam, ale postanowiłem spaść. Nie wiem, czy tu mogę iść, czy nie mogę iść. Ludzie mgły mnie prześladują. Czy to w ogóle jest widoczne, te kolce? No muszę się przyjrzeć na następny raz, gdzie takie trapy się pojawiają strasznie. Ty, no nie ma tych... A, jesteście, siema. Aha, czyli jeszcze niżej. Czy mnie próbujecie zabić? Tak. Głupie pytanie. Ale leciały gdzieś na dół, więc... Lecą w lewo. W lewo dół. No to jest tylko jedno przejście. Czy ja muszę wszystkie duchy na mapie wybić? No nie, no już tu znowu byłem. Oj kurczę, nie to chciałem. No i sobie idą w lewo. No to sobie poszły w lewo i ja znowu utknąłem w tym miejscu pełnym solonezów. Czy te kolce cię zabiją? Nie zabiją cię, szkoda. Ostatnio miałem wrażenie, że trap jej zrobił krzywdę. Ale musiałem być łupo, no. Łuponada. Przynajmniej sobie poskiluję na duszkach, nie? Coś tam, coś tam. Dobra, bo zaraz to się wyskiluje na kolcach. Dawaj w kolce. No tak, jesteś duchem, zjawą. Efemerycznym bytem. Weźcie mi poprowadźcie gdzieś blisko, co? No poczekajcie na mnie chwilę. Mam nadzieję, że to jest tu i że się nie pogubiłem. I się chyba pogubiłem, bo znowu jestem w jakiej... Nie, ja tu byłem tu przecież. Byłem i tutaj na dole schodziłem przy tym. Na te kolce wpadłem pierwszy raz jak idiota zresztą. Nie, żeby to było coś nowego, ale... No, bo to jest ten długi poziomy poziom... Co ty powiedziałeś? No ale tak, no i tutaj na te kolce spadłem i tu po lewej schodziłem. Dokładnie, no jestem w tym samym miejscu. Moglibyście się nade mną zlitować i mnie nie trollować? Bo nie rozumiem zasady działania tego miejsca. I jeszcze znowu każą mi iść tutaj w to samo miejsce, więc ja chyba coś źle musiałem pójść wcześniej. Nie wierzę, rzadki przeciwnik, który wymaga niebycia agresywnym. Albo inaczej, który kara za bycie agresywnym, a nagradza za stanie w miejscu i po prostu czekanie.
Wiesz co, nie chcę się z tobą walczyć. No co jest? Przycisnąłem F! No to fajne F. Wiecie czego, co moglibyście dodać? Że przeciwnik staje się silniejszy po wyssaniu z nas jedwabiu. To byłoby zajebiste. Damn. No dawać. Mogę tę mgłę jakoś wyłączyć? Nie wiem. Silent Hill. Moje ulubione miejsce. Siemano. Bo ja tego 100% gry to chyba nigdy nie zrobię, mam wrażenie. Nie możesz wpaść w sidła? Próbowałaś? No i znowu mi uciekło, nie wiem gdzie. Dobra, idę se tu, nie wiem. No to se dobrze poszedłeś, Gareciak. Dobra robota. Znowu jesteś w tym samym miejscu. Nie wiem, chyba muszę 10 tysięcy zjaw zabić. Jak zabijesz 10 tysięcy zjaw, to dzieją się fajne rzeczy w twojej głowie. Aha. No to zajebiste. Powiedzcie mi, że muszę iść w prawo. Co wy na to? No to nie troluj, gagatku. Weźcie mi powiedzcie to samo, że idziecie w kolce. Nie wiem. Znaczy to jest nowe, to jest nowe. Ja się ruszyłem, czy się nie ruszyłem, bo osobiście już nie wiem. Wydech organu. Ale to co, że taki muzyczny organ typu? Że tutaj powietrze wydychają? Nie wiem, kurczę, chodzę se po tym. Ja idę w ogóle dobrze? No jest w sumie tak, jak teoretyzowałem, że to jest dosłownie wydech takiego organu, gdzie sobie przelatuje powietrze. U góry na 100% nic nie ma, prawda? Znaczy, no.
Że coś takiego się nie przebije. Ja tu byłem, nie byłem? Nie wiem. Sorry, no tak muszę trochę klikać każdą ścianę, bo się później okaże, że gdzieś za tym będzie ławka. O nie, dobra, znalazłem najważniejszą rzecz. Serio, to ma kap? Aha, no to super. No to mam już... Mam używanie. Mogę iść tu dalej w lewo? Mogę, okej. Gdzie ja jestem, ludzie? Nie macie dla mnie ławki, nie macie dla mnie mapy. Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Łażę sobie po jakichś platformówkach. Nie dziwię się, że utknąłeś. Ja też tu utknąłem, au. To byłeś ty pewnie tutaj, co cię tak ciężko było dostać, tak. Następny będzie jeszcze dalej, mam nadzieję, że pomogłem. Jesus Christ, how stressful, a to dopiero 16 minut, więc jeszcze przez 15 będę się musiał tu męczyć. It's bad. Coś tu ukryte jest na dole? Coś w tym organie wydechowym na pewno jest, bo sobie tak przeszedłem nonszalancko przez niego. Jak totalny Nie no znowu! Znowu mnie trolują. No na 100% tu jest przejście dalej, tylko ja oczywiście nie używam odpowiednio silk skillów. What? Nie jest! Nie no, na pewno jest, tylko ja jestem głupi. Serio nie jest? A, no tak, tak można pewnie robaki zabijać, super. No co wydajecie? Niemożliwe. Znowu muszę przez ten egzautorgan iść. Nie macie tu jakichś przełączników? Wajchy? Mateusz, nie masz wajchy? Żeby przełożyć? Tu coś rozwaliłem. To jest to, co rozwaliłem, tak. Chwilę temu było rozwalone. No dobra, jest ławka. Super, gratulacje, mamy ławkę. Czy to coś zmienia? W wielkim schemacie rzeczy, które się tu wydarzyły. Otworzyłem sobie jakieś dzięki temu przejście dodatkowe, tak? Rozumiem, bo tu inaczej znowu musiałbym iść naokoło. Nie, czekaj, którędy ja szedłem? Poszedłem w prawo, nie poszedłem tu do góry, dobra. Czyli teraz idziemy najpierw do góry. Aha, nie idziemy do góry, bo...
Dobra, czyli tym otworzyłem sobie przejście dalej. Na skróty. Tu mnie nie było. Wygląda jak lustro. Będę musiał pamiętać, żeby zmienić to, co mam obecnie. To niezły organ wydechowy, no. Ty, dobra, czekaj, a z którędy? Ja tędy przyszedłem, prawda? I później pobiegłem sobie w lewo, nie? Tak było? Czy to jest inna część organu? Może to jest inna część organu? Może to idzie gdzieś dalej? Może ja jestem UFO? Ty, no nie wiem już. Mapa, podstawowa rzecz. To może tu byłem? Nie byłem? Tu coś jest? Do góry da się bardziej? Hello? Nie? Nie dajecie mi chyba bossa, co? Gdzie ja jestem? Fantazma jakaś, fantomka. Phantom Lancer mnie tu... No tyle pary w życiu to ja nigdy jeszcze nie zrobiłem. Dobra, super, pani Fantazmo. Czemu się wciskam w jakieś piekielne miejsca? Nienawidzę cię, Gareciarz. Zdechaj! O, ale dobrze! Pa, jak ją robię! Jak wielki trobio! Możecie na mnie mówić Tropster, WD Chester, WD gówno. Nie wiem. Okej, dobra, ona jest potężniejsza ode mnie, nie doceniłem jej. Ale ja mogę to przekrzywiać. To może jednak układ sił nie jest taki prosty, jakby się wydawał. Nie tak. Przekrzyw, przekrzyw! Dobrze! Smażyć ją w piekle. Dobra, ona mnie teraz będzie smażyła w piekle. Ej no! Wydaje mi się, że byłem gdzieś obok. Nie no, trolujesz mnie! Co to kurna jest za boss? Gdzie ja jestem? Aha, no nie masz znowu paciorków, bo umarłeś. Tak, dużo sztuka.
No nie mam tutaj żadnych jakichś takich kurna dobrych wyborów. No mam oczywiście to, no podwójne obrażenia, to jest najlepsza rzecz, jaką mógłbym wymyślić. Atakowanie jej płomyczkami. Wiertło. Piwko, piweczko. No Pimpilo jest świetne, uwielbiam Pimpilo. Ale to ma potęgę. Kurczę, no muszę tym grać. Muszę nie być gówniany. A to najgorsze. To fajnie, ty no. Ukryte bossy, które możesz w ogóle pominąć, przechodząc grę. Jak gdyby jasne, fajnie. Kto pytał? I to ona sobie po prostu gra na tym całym sprzęcie. Chodź tu. Nie pamiętam, gdzie ona zaczyna. Na środku? Nie. Dobra, rozumiem, to jest prosta kara za to, że atakujecie, kiedy nie wystawiasz się na atak. Chyba że można cię jakoś strollować na tym. Nie, nie można. Nie powinno się. Po prostu kara za granie chciwo. Czyli jeśli robi ten... Albo czekaj, bo może ona się aktywuje, jak parę ataków się jej wypuści na ryj. Czyli ona nie może być ciągle atakowana, bo jak zrobisz na przykład 3 ataki pod rząd, no to się wkurza i szykuje się na... Dokładnie. A nie, ona zrobiła to teraz bez powodu. <laughs> No i tak dostała! Najważniejsze. Aha, wbiła mi się w moje żyćko. Fajnie jakbyś też obrywała, no ale... Ja nie wiem, jak ty działasz. Próbuję się nauczyć. Nie chcę być chciwy, ja chcę żyć. Muszę być blisko środka. Nie, nawet nie blisko środka, bo ona może sobie w każde miejsce, jakie sobie wymarzy, skoczyć. To jest na tyle upo. A, i sobie znika, no bo nazywasz się Phantom, tak? La Fantasma. No, fajnie. Nie dajesz mi nawet chwili na wytchnienie. Albo ewentualnie dobra. Nie, nie, nieważne. Zmieniam zdanie. Jest chwila na wytchnienie. Co się dzieje?
Pary! Co? Kiedy F jest pary? O? Czy wy mnie nauczyliście jakiejś nowej mechaniki? Nie, pod F-ką nie ma pary. Learn the silks... Co? Czy wy mi dajecie jakąś nową umiejętność za pokonanie jakiegoś ukrytego bossa? Czy wy jesteście szaleni w tej grze? What? Co? Nauczyłem się nowej umiejętności! Mam ile, przepraszam? 30 godzin w grze, ukończyłem ją. No nie wiem ile procent, co prawda. Zwiąż jedwab wokół igły, aby odbić ataki wroga i oddać im natychmiastowo. To jest na Wandererze? Tak! Nie, czekaj, nie. Bo to zamienia ten mój skill, który miałem. Ale to par jest drogi. Nie, dobra, to ja tak nie chcę. No, wiecie co? Jednak nie, zmieniam zdanie, jednak gówno. Kurna. Wiedziałem, że ta F-ka mi nie działała jako klawisz. Nienawidzę się, kurna, no być debilem. Zmiażdżyć się. Jeszcze wiecie co? Powinienem zginąć po tym bossie i za karę go powtórzyć. Tak jak zrobiłem to na... Okej, być może to jest piekło. Obyś trollował gagatku. Dobra, a powiedzcie mi, fajnie, znalazłeś sekretnego bossa, jest za nim achievement? Szary duch. Pokonaj fantoma, fantomkę, phantom lancerkę, phantom cancer lancer, no. A gdzie ja jestem? Co? Słucham? Jestem przy wielkim Słucham? Nie, co... Nie, bo ja chyba czegoś nie rozumiem. Nie no... Poczekajcie, nie, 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 nie. Ja muszę usiąść i przeanalizować mapę na spokojnie. I walnąć łbem w ścianę. Więc, co tu się wydarzyło? Aha.
Wiecie co? Eira. Fajnie, nowy Silk Skill. Ja myślałem, że mi się Wanderer Crest ulepszył, ale... Sharp Dart. No to Threadstorm to jest taki najbardziej klasyczny, sensowny, ale Sharp Dart, tak. To może jest dobre, nie mówię, że nie jest dobre, ale ja jestem upo. Uważajcie, bo będę robił perfect parry. Nie do wiary, stary. A właśnie, póki pamiętam. Trzeba naładować działo. Świetna rzecz. A, no siema Eira, fajnie, że przybyłaś, ale, no co, no będziemy musieli... Kurczę, ja do tego kurna Blightowna tutaj, gdzie to było? Tu to było. Będę musiał iść. Nie. Dobra, wiecie co, nie mam siły. Dzisiaj nawet nie będzie 30 minut, nie? 29 musi wam wystarczyć. Mi chyba wystarczy Silksonga na dzisiaj, myślę, nie wiem, no chyba tak. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to super. Przeraża mnie to, ile jest zawartości w tej grze. Chciałbym, żeby to była gra roku, ale pamiętajcie, Ekspedycja 33, nie wiem co robić, cyry, cyry. Dzięki, bywajcie. A nie, przepraszam, co ty mówisz, ty jesteś chory psychicznie, człowieku. Ba panada. Patrzcie, jak Eira mruczy. Ale mruczy. Ba panada.